Jeszcze tysiąc zostało, mówi, ale oleju się już nie wymienia, mówi. <laughs> Tysiąc kilometrów zostało.
No, no. Pewno, co to?
Nie no, tamtego ja wezmę do roboty, bo Hania tutaj i do Kępna i ten, jak jeździ na te ćwiczenia, to ona będzie tam i lepiej widać, wiesz.
W tym wysokim tak. Tak, do góry siedzisz, tam widać wszystko dookoła.
I ten, a ja tamtym będę sobie jeździł do roboty, bo ja tylko tam i z powrotem, to wiesz, czasami, tylko rzadko kiedy wjeżdżam do Kępna, nie?
No.
No. To on tylko będzie na, na trasę do przejazdu, no to jeszcze lata pojeździ.
No oczywiście.
Bo wiesz, jakby Focus yy, był jeszcze w miarę i ten, no to, to bym go trzymał tak długo, aż by się dziury porobiły i tak dalej. I dopiero wtedy kupilibyśmy coś, coś yy, droższego, nie? Nowszego. Ale no niestety.
A teraz gadałem z kumplem w robocie. On mieli Opla Astrę, ale taką jedynkę jeszcze, nie?
No.
Ja mówię, a co wy teraz macie? On mówi Golfa szóstkę, nie? A ja mówię, a co się stało z Oplem? Bo mówię, mama mówiła, że będzie nim jeździła do upadłego, aż jej się olej nie wyleje z silnika, nie? A ona miała taki sam silnik jak, jak ty masz teraz, nie?
No.
W tym ode, ode mnie, nie?
No.
Tylko ona miała ten siedemdziesiąt koni, wiesz, starszy, nie? A ja miałem no, ten sto koni, nie? To mówi, że kiedyś mama jeździła samochodem i taki przekrzywiony był ten samochód. I on, i on kiedyś mówi do niej, co to auto takie przekrzywione? A ona nie wie, nie? Dobra, ale mówi, kiedyś jechał gdzieś tam i musiał coś tam do bagażnika włożyć i otworzył ten bagażnik, tak kurde patrzy na te okładziny, tak, tak okładzina tak wystaje, a tam kurwa amortyzator wszedł z tyłu już do środka.
Ja.
<laughs> Cały kielich wszystko, nie?
O, właśnie, on amortyzatory też wymienił.
Bo zgniło, nie? Bo zgniło wszystko, nie? No.
Bo tam był upocony ten, już to, to wymienił.
W wymieniu, no to chłopie. No i to jest to właśnie. Jak ktoś dba, to jest nieważne, że samochód ma najechane o sto osiemdziesiąt, dwieście tysięcy.
No on ma dwieście tysięcy przejechane. sto dziewięćdziesiąt dziewięć.
To jak ktoś dba, to mi powiedział, mi powiedział mechanik, że on by wolał osobiście kupić samochód na przykład, co ma dwieście dziesięć tysięcy, niż sto osiemdziesiąt.
To tak.
A ja mówię, a czemu?
Bo już je, będzie wymienione.
Bo wszystko jest powymieniane, bo on musi to wymienić, rozrządy, pierdoły, nie?
Tak. Tak. Ej, a tam jest łańcuch, nie? Bo tam jest, tam, ta, ta jeden siedem jednostka to jest ta prosta jednostka.
Tam jest łańcuch. No.
I bardzo dobrze. Bo ona jest bezobsługowa praktycznie i, i jak serwisujesz, to nie do zajechania.
Ja tu też mam łańcuch, ale to są już wymienne łańcuchy, nie?
Aha.
No, już, już tych nowych już nie ma, że łańcuch jest na, do końca samochodu. Też są wymienne normalnie, nie? Tam gdzie jest sto osiemdziesiąt czy ileś tysięcy, ale trzeba wymienić, nie?
A on mówi tak, jak go wziął, to też olej i w skrzyni wymieniony, on zrobił dwadzieścia siedem tysięcy.
I w skrzyni olej wymieniony, wszystko, no, na bieżąco, nie?
No. Ale w skrzyniach to się nie wymienia, chyba że automat.
Wymienia się. Od, no, co ileś tam, no nie wymieniają, ale, ale jest, nie wiem czy co.
W skrzyni coś, a nie wymieniają. No. Ale jak wymienił, to dobrze, nie?
No.
Ale mechanicy ci powiem, że nawet niektórzy nie chcą wymieniać, bo mówią, że potem po wymianach się czasami dzieją cuda i przyjeżdżają ludzie z tymi, z pretensjami, nie?
Aha.
Że jaki olej żeś tam wlał, co tego, no nie? A mówi, jak nie ruszysz, to idzie ile wejdzie.
A ci jadą na okrągło, terminy.
A co? No ja, oni mówili cały czas w Radiu Sud, że to w czerwcu będzie oddawane, a teraz się okazuje, że we wrześniu. No. Także w ciula trochę przegrali.
Ale wiesz co, zawsze gdzieś tam coś dojdzie dodatkowego, to mają prawo do przesunięcia terminu.
Ale zobaczysz, że otworzą drogę i, i ona będzie otwarta i będą tylko po prostu wykańczać boki, rowy, pierdoły.
O, na pewno.
Ale będzie otwarta. A tamta część jak było?
Była, kurwa, wjechać, przejechać od Janków.
Było otwarta, a jeszcze robili. Lampy, pierdoły robili. Zobacz, Olszowa, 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 kurwa.
No.
<laughs>
Wjechać do Janków, kuźwa jasna, yy, z Janków do, do Kępna, kurwa, po czwartej godzinie to jest masakra.
Nie no, jest wszędzie masakra w tej chwili.
Bo tutaj, tutaj jest duży ruch, bo tu yy, ja nie byłem w Kępnie, nie wjeżdżałem, bo nie wjeżdżałem, no bo tak, bo gro zakładów ma teraz wolne, wolny weekend.
Widziałeś wczoraj, co się działo w Kępnie? Nie byłeś. Wczoraj po prostu była masakra.
No to co, pojedziemy na zakupy, zrobimy, pogrillujemy, potem posiedzimy, żeby nie jeździć po zakupach, nie?
Tak.
A ja mówię, nie, ja najwyżej jak z roboty pojadę, bo ja idę do roboty. Chciałem sobie urlop wziąć, ale stwierdziłem, że nie, później, no, że sobie później wezmę.
Piątek. No a my mamy wolne przymusowe, nie? Wszyscy, cały zakład, nie?
I ten, i yy, chociaż nie było żadnego problemu teraz, nie? Jest trochę mniej roboty, bo ludzie się szykują na wakacje.
Tak, oczywiście. Porobili w pandemię wszystkie remonty, pierdoły, dlatego wszystko szło tak do domów, nie?
Tak, tak. Dokładnie. To znowu ruszy, bo tak, bo y, gro ludzi tak na zachodzie teraz pojadą, ale oni przyjadą z powrotem, mają niepokończone i będą wymieniać, będą kupować.
Bo jak siedzieli na, na kwarantannach, a zdrowi byli, no to coś robili, nie? Tak, oczywiście, to się znowu ruszy więcej, nie?
No.
Ale teraz tak jak mówisz, teraz wiara chce jechać na wakacje po tym wszystkim.
Tak.
No niestety, taka prawda. Teraz chcą jechać na wakacje. Siedzieli tyle czasu, niektórzy po kilka razy na pandemii, na, na tym, na kwarantannie, tak jak ty siedziałeś, nie?
I ten. No. I stwierdziłem po prostu, że sobie pod koniec czerwca, bo mam ten dzień, muszę wykorzystać, co na dziecko mi przysługuje, bo to jest jeden dzień na pół roku.
No.
A to jest płatny normalnie jak urlop, to, to sobie wezmę koniec czerwca.
No oczywiście. A jak wam za urlop płacą w ogóle dobrze?
Od tego, co jesteśmy ubezpieczeni. Ja mam pięć i pół, nie?
No, no.
Ale ten y, będzie, będzie chciał,
Czyli za urlop nie jest źle. Bo u mnie za urlop to jest zawsze więcej jak normalnie. <laughs> No, no serio.
no bo nie ma kosztów, koszty dostajesz ten, yy, ale ten, ale nasz yy, robi Duże kroki ku temu, bo ostatnio przecież tysiąc podnieśli na, od razu, nie?
Zawsze więcej jest kasy, nie? No.
Yy, robi wszystko, żeby dojść do ubruttowienia, nie? Że wszystko, to co, to co zarobisz, to będziesz miał.
No. O, dlatego u nas też jest całe brutto już wszystko, nie? Na umowach wszędzie już jest brutto. O, zresztą od początku u nas jest, nie? U nas nie było nigdy, że jest inaczej, nie? U nas zawsze było brutto.
No ale wiesz, oni też, on nie może, bo co? On by przeżył to, dwa trzy miesiące by pobiedował, że tak powiem, bo mógłby przeskoczyć, ale się do niego do dupy yy, dobiorą się, by się okaże, że ten, że ubezpieczał od najniższej, a tu nagle razy trzy.
Dobiorą, tak. A tak to se spokojnie to zrobi, nie? O, spokojnie se zrobi. Przejdzie sobie spokojnie, ale to ja już słyszałem w więcej zakładach, że chcą tak przechodzić, żeby już było normalnie. Czepiają się, kontrole, pierdoły, problemy, a tak to będzie miał święty spokój.
A tak, a tak, święty spokój.
I u nas jest to samo. U nas od samego początku jest tak, jak powinno być i jest święty spokój, nie?
No.
Pewnie, że oni umieją tak zrobić to wszystko, że i tak jest dobrze, no ale po co to wszystko? I non stop gdzieś tam, wiesz, czy kontrola nie wpadnie, czy ktoś gdzieś nie zadzwoni, czy coś tam.
No dokładnie.
Tam tyle ludzi robi, że wiesz.
I dojdzie, bo ja mi to sam osobiście powiedział, nie? Bo... No ale już teraz jak mam pięć i pół na umowie, no to ten, to, to z tego idzie przeżyć. Nawet jak idziesz na chorobowe, pewnie, że nie będzie tam na coś, żeby sobie skakać, bejkać, ale normalnie idzie żyć z tego.
No oczywiście. No oczywiście, przeżyjesz bez problemu, nie? Stoją czy nie stoją? Tutaj lubią stać, nie?
No.
Oni gdzieś tam zawsze stoją, nie? Dzisiaj mają stać te speedy, także może lepiej zwolnić. W ogóle cały weekend jest akcja, nie? Kontrolę prędkości, kontrolę prędkości, ale wiesz, te odcinkowe, nie?
No wcale się nie dziwię, nie? No, bo ludzie, ludzie po...
Dzisiaj widziałem rano, bo jechałem rano na myjnię, bo mówię, miałem takie uwalone auto, mówię, jadę sobie na myjnię. Obudziłem się o czwartej i mówię, pierdolę.
Ja też się otwarty dzisiaj obudziłem.
Mówię, pierdolę, piętnaście po chyba było, mówię, poszedłem się wylać, mówię, a pierdzielę, idę ten. Wsiądę w auto, pojadę sobie umyć, nie, bo mówię, miałem takie brudne, szyba to była taka upierdolona. I ten. I to widziałem, jak stali dwoma Skodami na tym, na Poznańskiej i pewnie się ugadywali, gdzie jadą stać, nie?
No, tak.
I odcinkowo.
A jak są, jak są dwóch, to nawet ten, nawet nie muszą odcinkowy, ale w jednym miejscu staną, a później, później w drugim miejscu staną, a przeważnie jest tak, a dobra, tu stoją, to już można jechać.
Tak. Ten mu da znać, no. No. Zola.
Przynajmniej te, te dwadzieścia trzydzieści kilometrów.
No. Dokładnie.
A tutaj
Dupa. No i trzeźwość wiadomo, nie, bo wiesz co u nas jest ostatnio, nie?
Wiadomo.
Plaga, nie? U nas jest, kurwa. W Radiu Sud to codziennie jest w Radiu Sud pijany kierowca, pijany kierowca, pijany kierowca, rozpierdolił się, pijana baba, pijany Ukrainiec, pijany kurwa Azerbejdżan, pijany kurwa z Kępna, pijany z Janki Mroczyńskiej. Po prostu jest przez ostatnie pięć dni, bo nawet temat się poruszył w, tam w internecie, no nie, na Facebooku, przy Radiu Sud, jak wystawiło, że ten Azerbejdżanin, Ukrainiec i Mołdawianin się kurwa zderzyli gdzieś tam kurwa na jakiejś wiosce kurwa i był, i był tytuł spotkanie międzynarodowe kurwa na jakiejś śródce.
No to... Jaj.
W trzech się jebli, wszyscy najebani, nie?
No bo jechali na zderzaku, nie?
No. Ci mówię.
Jeden przyhamował i koniec.
Ja to kurwa się śmiałem. No i dyskusja powstała, nie? To chłopaki policzyli w Radiu Sud, ile było postów w tym tygodniu odnośnie pijanych kierowców, no to było sześć, nie? W, ten, w tamtym tygodniu, czyli, znaczy w tym tygodniu, czyli od niedzieli, bo od niedzieli liczyli, do środy, nie?
No.
Było sześć kurwa kierowców pijanych, nie? Co, co spowodowali wypadek, nie? Nie licząc tych, co złapali i zabrali im prawo jazdy, nie?
Ja, no. Zresztą u nas to jest połowa już obcokrajowców.
Tak, u nas jest dużo. U nas się szacuje, że jest od pięciu do siedmiu tysięcy obcokrajowców w naszym regionie, nie?
No.
To jest jedna trzecia Kępna.
A w, robo a w robocie ten, a w robocie y, więcej mamy obcokrajowców niż Polaków.
No tak, no bo Polacy już nie ma Polaków do roboty. Przychodzą tylko, tylko obcokrajowcy albo tacy, co po prostu no, idą za lepszymi pieniędzmi, nie? No.
Dokładnie.
Nikt inny. Do nas, on do nas, u nas teraz szef kazał pozwalniać dziewczyny, bo się zrobiło mniej roboty, a Mirek mówi, że nie zwalniajmy ich.
No ale...
Yy, przenieśmy je gdzieś, gdziekolwiek, byle coś robiły, a nie zwalniajmy ich. Szef nie, zwolnić, nie? Poszł, potem przyszedł Mirek prezes, nie? Na magazyn i tam gadaliśmy i mówi, że przez trzy miesiące nie przyszedł się nikt zapytać do akcesu o robotę, nie? Przez trzy miesiące, mówi.
No tak.
Dlatego on koniecznie chciał, żeby zostawić te dziewczyny, nie?
No bo niestety, ale tak jest. No.
A to są dziewczyny, które raz już zwolnili, potem zadzwonili po nie, one przyszły, powiedzieli, już nie chciały, a przyszły i teraz je znowu zwolnili.
Nie przyjdą.
One kurwa już nie przyjdą mu w życiu i mało tego, już powiedziały, że taką opinię mu wystawią w internecie, że się odechce, nie?
No bo tak się nie robi.
No.
Sasza już jest ponad pięć lat w Polsce, no to oni już dostawają kredyty, wszystko, nie?
No, to u nas jest też taki Mikołaj, Mikołaj,
Ten. I, i kupili w szeregowcu dom.
no, u nas jest Mikołaj z Larysą, no i Każdy, bo oni są, już się rozeszli i się zesz, znaczy rozeszli się z innymi, nie? A się zeszli razem i każdy ma swoje dzieci, nie? To te jej dzieci też tu są, to ten Mikołaj ma dwójkę, a ona ma jednego syna tu, no to oni tak samo już tu pokupili se w szeregowcach tam na Mianowicach, bo oni są już w Polsce, Mikołaj już jest chyba dwunasty rok teraz, albo trzynasty, tylko on wcześniej pracowali gdzieś tam bardziej na wschodzie, nie?
A, no to już. No.
No.
Tym bardziej, że oni mają normalne umowy, tak jak, tak jak każdy inny.
Tak. On już normalnie tutaj, wiesz, dostaje wszystko, kredyty i wszystko. No tyle lat mają konto w banku, no to wiesz, nie?
Oni też kupę, kupę jak oni tu wszyscy przyjechali, robią, kupę kasy odłożyli, że część dobrali kredytu i...
No oczywiście. Mikołaj mówi, że on na Ukrainę nie ma po co jeździć. Mówi, on tam jedzie, bo Larysy mama, rodzice żyją, to jedzie tam wiadomo, no bo, no bo musi, trzeba jechać, nie?
No, odwiedzić.
Ale mówi, jak tam jest, i tak się przygląda, czy warto wrócić może, czy ile zarabiają, jakie ceny. Mówi, że nie warto. Mówi, po prostu nie warto.
No nie ma. Bo ceny już robią się europejskie, to tak jak u nas było. Yy, ceny europejskie, a ten, a zarobki kurwa głodowe.
A zarobki, kurwa, tak. Tak jak u nas było, tak jak mówisz.
Bo ten co zarabia, to zarabia, nie?
Ale oni, wiesz, oni ten, co chce robić, to jest robotny i se zarobi na wszystko.
No.
I nie potrzebuje od nikogo żadnej łachy, nie?
Dokładnie.
Tu jest siedem metrów, sobie wyobraź, ta górka na tym kawałku, no.
Tak?
Bo akurat robiłem film, bo kiedyś tu przejeżdżałem i robiłem film na YouTube'a. I wczoraj właśnie robiłem film na YouTube'a, tu jechałem przez te klipy. To sobie wyobraź, że jest tutaj ponad siedem metrów ta górka różnicy, nie?
Ja.
Pierwsze to takie trochę zadupie jest.
No dokładnie, ale wiesz co, oni te domy kupili tutaj za nieduże pieniądze, tam pod lasem podobno.
No, ale wiesz co, oni są tacy, oni mają inne myślenie niż w Kępnie. Ja, jak ten majster mój ma yy, żonę stąd, nie?
Aha.
To on mówi, że jak tu przyjeżdża ze szwagrami, rozmawia i tak dalej, to on, no on to widzi, że tu jest w ogóle całkowicie inne myślenie. Chuj tam dom, nieważne, że tam dach kurwa przecieka, ważne, że stoi B M K na podwórku, satelita wisi, mało tego podparta kołkiem, kurwa, żeby nie spadła z tego muru. Na serio, takie tu jest myślenie, nie? A jak jechaliśmy kiedyś tam na Wieluń, na Bełchatów, nie? To sobie wyobraź, że tam prawie żaden dom nie jest ocieplony, a u nas prawie wszystkie są ocieplone.
Dokładnie.
No.
U nas się jest nacisk na
Oni mają to gdzieś, nie? No.
Nie no, niektóre są ładne, bo pewnie są ludzie, którzy dbają sobie o to, ale, ale w większości to są takie, może te nowe teraz to są pobudowane, to są bardziej zadbane.
Tak.
Zobacz, jakie tu osiedle, takie same domy po kolei.
Ja, ja już dawno tutaj, tak dawno nie byłem tutaj w ogóle na giełdzie i ten, że...
To jest chyba, albo to jest kogoś? Nie, to jest jakieś osiedle prywatne.
To jest zamknięte, zamknięte osiedle.
No. Ale jaja.
Tu jest giełda, nie? I teraz ileś tam metrów za tym w prawo droga.
No. Ja mam tu nawigację, nie wiem, czy wiesz.
Do, do Teklino... Tak?
Ale muszę telefon mieć podłączony, wiesz? Ale tu mi wyświetla wszystko, nie?
Do, jak nie, to zadzwonimy do niego. Nie wjeżdżamy do Teklinowa, droga w prawo będzie.
To Teklinów jeszcze tam gdzieś jest.
Bo, bo tu...
Tu jest jakaś droga. Nie, to jest parking od tego.
Nie, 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 to jest pewne. Przed... To jest tu pod lasem, to jest...
Tam.
Ten...
Mo- może tu, a może tu? Nie, tu jest prywatne.
Czekaj. Nie, tutaj jest dróżka, ale... Dobra, ale może nie...
To be, ale to będzie tam chyba, co ty mówiłeś, te pierwsze.
No.
Tu?
Ale tutaj, widzisz, można wjechać.
Dobra, dobra.
Albo nie, albo tam. Nie.
Tam jest Teklinów już. Dobra, to wjedziemy tam i...
Dobra. A może idzie, można wjechać tam, tamtędy. Jak nie, to do niego zadzwonię po prostu.
Ja tam wjadę i najwyżej zawrócimy. Co za problem.
No bo on mi mówił, że naprawa czegoś tam, ja nie zwróciłem uwagi. No to tutaj trzeba wjechać, bo to pod lasem gdzieś jest.
Wjedziemy, najwyżej się wyjedziemy i pojedziemy z powrotem. Co za problem.
Bo on tak mieszka podobno, to tam będzie trzeba może... Chyba że to jest ta wcześniejsza. No będzie widać, bo on mówi, będziesz widział. Będzie auto.
A może tam, zobacz. Może tam tak stoi dom.
Będzie auto. A nie, zobaczymy, bo to jest w szeregowcu, to jest w takim szeregowcu.
Gdzieś tam stoją. No tam szeregowiec, zobacz, takie są szeregowce i stoją tak.
Aha. A nie, to, to zobaczymy. On mówi, że będziesz widział. Ile tu aut, ja pierdolę.
Tu mieszkają, wiesz, ile rodzin tu mieszka, nie?
Są to żółte,
Tu może, co?
i B M W. Chyba
Jeszcze tu jest jakieś auto. Tu Mercedes stoi.
stoi, to jest ten.
Ładny jest, co ty kurwa chcesz? Wymyty, wypucowany.
No bo on powiedział, że dzisiaj rano pojedzie, bo, bo ten, yy, na myjnie.
To dobrze, że cię umyli.